Widzowie, właśnie zostałem zamknięty w Squid Game, a to miejsce jest naprawdę straszne. I sami zobaczcie, jak to wygląda, bo właśnie jesteśmy w tym ogromnym pokoju z łóżkami i nawet jest tutaj Sajmon? Mogę wiedzieć, co ty tutaj robisz?
Jerry, no ktoś mi tu zamknął, jestem tu od 5 dni, proszę pomóż mi się wydostać.
Ale jak niby mamy to zrobić?
Jerry, jedynym sposobem, aby wyjść stąd, jest odnalezienie wszystkich morfów postaci, które są tu ukryte.
Co ty gadasz, czyli będziemy musieli odnaleźć wszystkie postacie, jakie znajdują się na tej mapie. I czy ja tutaj widzę pierwszą? Czy to jest ta straszna laleczka?
Jerry, uważaj, tak, to jest laleczka z Red Light i Green Light, uważaj!
Okej, dobra, podchodzę do niej coraz bliżej. 3, 2, 1, dotykam ją i co się teraz stało? I czy ją właśnie podniosłem?
Coś mnie chyba zamieniło.
Sajmon, czemu ty jesteś tą wielką laleczką? Jaki jesteś wielki?
Jerry, Red Light, nie możesz się ruszyć.
No faktycznie, nie mogę się teraz ruszyć. Wiesz co, na razie nie jesteśmy jeszcze w żadnej grze, ale ta gierka pewnie gdzieś tutaj jest. Ale widzowie, jeśli wy również chcecie nam pomóc, to musicie dołączyć do tej gry i zostawić łapkę w górę pod tym filmem, a my w tym momencie przechodzimy na drugą stronę. Do wygrania jest naprawdę bardzo duża nagroda, ale z tego co widzę, to mamy otwarte drzwi, więc nawet nie musimy wpisywać żadnego tajnego kodu, tylko od razu przechodzimy na drugą stronę. I czy tutaj jest kolejny Morphik, Sajmon? Możemy sobie to podnieść? Dobra, czekaj, co to tym razem będzie? Gracz 101? To jest chyba postać ze Squid Game 1. Jeśli pamiętacie jego nazwę, to napiszcie w komentarzu, a ja w tym momencie zgniotę normalnie Sajmona.
Jerry, czemu ty jesteś taki duży, o!
O, ale co jest? Ja cię normalnie rozwaliłem! Może lepiej nie będę używać tej postaci, bo jeszcze zrobię komuś krzywdę. Już tu jesteś, Sajmon.
Jerry, to postać była zbyt mocna.
No naprawdę, ona była bardzo mocna, a dalej mamy... Ej, czy to jest pokój gardów? Dobra, chyba możemy wejść do środka. Widzisz tutaj coś gdzieś?
Jerry, tutaj widzę wrogu, uważaj na to coś!
No właśnie, jest tu oczywiście kolejny morfik i czy ja go... Ej, zrzuciłem go normalnie na ziemię, czemu to możemy kopać? Jest troszkę dziwne, ale jak go podniesiemy, to będziemy mieli strażniczkę. I z tego co widzę, to Sajmon się w nią zmienił. Ty masz karabin w ręce?
<laughs> Nie ruszaj się, bo strzelę!
Ej, dobra, dobra, nie strzelaj do mnie. Możemy po prostu przejść dalej, ale to postać jest naprawdę epicka. Zobaczcie, jakie to miejsce jest dopiero potężne. Chyba pójdziemy przed siebie, bo tu jest gra w czerwone, zielone i zobaczcie, jak to wygląda.
Jest nareszcie, na to tyle czekałem, Jerry, będę pierwszy!
Ej, ale jak to pierwsze? Czemu ty jesteś tą laleczką teraz?
O, i teraz zamieniam Jerry, red light!
Red light, czyli chyba nie mogę się ruszać i nie będę się ruszać. Możesz się już odwrócić?
<laughs> Wiesz co, czekaj, Jerry, sprawdzę, czy na pewno się nie ruszasz i dobra!
Dobra, no nie ruszam się, wszystko w porządku, czyli teraz...
Okej, dlatego Jerry, green light i red light!
O, biegniemy do przodu, zaraz będziemy na samym... O, już prawie jestem, jeszcze tylko raz zielone światło, jesteśmy na samym końcu, a tutaj widzę kolejnego.
Ale masz farta, Jerry.
No, mam farcika, a ja zaraz zabiorę morfa, który jest spod twoich nóg.
Uwaga, czekaj. Red light, green light dla ciebie!
A, dobra, dobra, jest, udało mi się, nawet mi to kopnąłeś w moją stronę, więc troszeczkę mi pomogłeś i dzięki temu podnosimy sobie tą postać i tym razem jest to Thanos. To jest chyba ten raper, który coś tam niby rapuje sobie, a może ty potrafisz coś zarapować fajnego?
Uuu, Jerry, oczywiście tak złap, jeśli potrafisz. Ej, bo jak nie, to jesteś klawisz.
<laughs> Dobra, w sumie to było całkiem niezłe. Ta postać też wygląda całkiem ładnie, zobaczymy, jakie ma emotki. On chyba tylko jakoś się cieszy mega dziwnie. Ale zostało nam do znalezienia jeszcze mega dużo postaci, więc nie możemy stać w miejscu. Nie wiem, gdzie jest Sajmon, ej, dobra, jesteś tutaj, chodź szybko w moją stronę, bo zejdziemy sobie teraz na dół. I to jest cała ta sala operacyjna z kamerami naokoło. Nawet niektóre są zniszczone z tego, co widzę. A na podłodze leży morfik, którego oczywiście możemy sobie podnieść. Dlatego tym razem będzie to, ej, to jest ten czarny guard, jaki to wygląda epicko. Razem z Simonem za to przebraliśmy i teraz my dowodzimy całą tą strefą. Jaką ma emotkę? On chyba się jakoś tak dziwnie łapie za głowę.
Szefie gwardzie, co mam robić?
Co masz robić? Masz szukać kolejne morfy i pójdziesz razem ze mną, zapraszam, dobra.
Mój mózg wykrywa morf, zapraszam za mną, szefie. Proszę skręcić w lewo.
Wykrywasz morfa? Dobra, to mi się naprawdę bardzo podoba. Mamy swojego prywatnego strażnika?
Tutaj, tutaj chyba czuję.
Gdzie czujesz? Ja widzę tutaj jednego po drodze, gdzie tam biegniesz? Poczekaj jeszcze chwilę, najpierw podniesiemy sobie tego, nie wiem, mam chyba jakiegoś zniszczonego guarda, ale sobie podniesiemy. I to jest kolejny strażnik, co jest? Czyli teraz ten przebrany za to samo, co Sajmon, a jak wejdziemy sobie jeszcze wyżej i mamy gierkę, tą tęczę jakby naokoło, którą się chodziło, ale na szczęście my nie będziemy musieli w to grać i nikt nas nie wyeliminuje. Od kiedy guardy są zielone? Co ty się za fairouta przebrał?
Dostałem upgrade za to.
Upgrade dostałeś? Dobra, i co, jak sobie to podniesiemy, to będziemy mieli zielonego guarda. I czegoś takiego to jeszcze nawet nie widziałem. Ale też mi się to naprawdę bardzo podoba. On chyba ma najwyższą rangę w całej tej grze, więc pójdziemy sobie jeszcze dalej i zobaczymy, co będzie właśnie w tym miejscu. A z tego, co mi się wydaje, to jest kolejna gierka i tym razem karuzela. Tylko czemu u góry zamiast jednorożców mamy jakieś mega dziwne świnki? Co to w ogóle jest, Sajmon?
Dobra, Jerry, to jest dziwne, ale patrz, co tu jest, to już na pewno nie jest dziwne, a lepsze.
Co niby takiego? Przecież tutaj nic nie ma, ty tam tylko stoisz.
Nie, Jerry, zejdź tu na dół.
Ej, faktycznie, jeszcze inny gard, co ty tym razem podniosłeś? Od kiedy one są niebieskie, zielone, różowe, czarne? My zaraz wszystkie kolory tęczy stąd zbierzemy, może wszystkie kolory, jakie są tej drzwi. Ale w sumie wam powiem, że ten czarny i tak podobał mi się najbardziej, bo on ma jednak chyba najwyższą rangę, więc możemy sobie znaleźć jeszcze kolejnego i zobaczymy, że są nowe kolory. I w sumie to przydałoby się jeszcze sprawdzić te pokoje, bo tutaj mamy jeden otwarty, który niestety jest pusty. Ty podobno wykrywasz te morfy, to gdzie one są?
O, czekaj, Jerry, włączyłem gdzieś tutaj chyba coś czuję. Tak, tu jest.
Tutaj w środku? Dobra, mówisz, że faktycznie coś tu mamy, więc sobie to podniesiemy. Ej, dobra, ja bym chciał to stąd jakoś wyrzucić. Mogę to wypchnąć? Chyba się niestety nie da, więc sobie to po prostu podniesiemy. I mamy gracza 001, czyli właściciela tej gry. Bo to jest osoba, która niby grała, ale tak naprawdę on tym wszystkim dowodził. Nie wiem, czy on jest taki jeden do jeden tak naprawdę podobny, ale ja jestem właścicielem teraz. Dobra, czemu ty jesteś?
Chyba, że Jerry, żartujesz, przecież ja jestem, ja to zebrałem.
Nie, to ja jestem właścicielem, kopniaka ci daję. O, masz, bum!
O, dobra, ja tobie, a masz.
Nie, dobra, wiesz co, i tak nikt z nas raczej nie zostanie właścicielem, więc możemy się po prostu odmienić, przejść dalej. Jestem ciekawy, jakiego miejsca my jeszcze nie sprawdziliśmy. Tutaj do góry się chyba nigdzie nie da wejść, ale możemy sobie za to...
Ej, tutaj.
No właśnie, jest to jakieś kolejne pomieszczenie. Co my tutaj mamy? Jest jedno otwarte z tego, co widzę, a cała reszta jest chyba pozamykana. Może tu będzie jakieś tajne przejście? No niestety nie bardzo. Więc sprawdzimy sobie tylko ten jeden pokój. Co chyba pokój guardów, tak mi się wydaje. Dlatego podniesiemy sobie to i mamy VIPa! I co jest? VIPy były w sezonie pierwszym! Witam VIPa Simona, czy mogę jakoś pomóc?
Witam, Jerry, proszę mnie stąd wypuścić.
Wypuść się stąd, tylko musisz najpierw zdjąć maskę i pokazać, jak wyglądasz.
Jasne, uwaga, proszę.
A, dobra, to ty Sajmon, przecież przed chwilą to powiedziałem. No dobra, ale mamy sobie tego VIPa, który ma chyba na sobie świnkę, a wydaje się mi się, że morfa świnki też mogliśmy gdzieś zdobyć, bo ta świnka wisi tutaj u góry i jest jej normalnie chyba milion robuxów. Tylko może jeszcze zanim ją zdobędziemy, to chyba widzę tutaj kolejnego morfika, Sajmon, zobacz, co mamy na dole, wskakujemy na to i tym razem mamy gracza 456. I jeśli ktoś nie wie, to jest główny bohater całego Squid Game. Zobaczymy sobie jego emotkę, on też w sumie sobie kaszle, bo jest chyba bardzo chory, Sajmon na ciebie nakaszle. <laughs>
<laughs> Przestań tak robić, bo się zaraz chyba coś zamienię.
Dobra, dobra, w co ty się zamieniłeś w guarda?
<laughs>
O nie, teraz muszę się poddać przed tobą, bo tak naprawdę będę sobą i przejdziemy sobie do chyba najbardziej tajnego miejsca na całej tej mapie. Bo zobacz, tutaj są walone wenty. Jak przejdziemy sobie dalej, to chyba możemy spaść tam na dół. Chcesz sprawdzić tu pierwszy, guardzie?
Teraz oczywiście tak mogę to sprawdzić. Co jest faktycznie?
O, ej, dobra, wiesz co, ja sprawdzę, czy da się przeskoczyć. Ej, przeskoczyłem na drugą stronę, tylko nie ma tu żadnego ukrytego przejścia. Więc musimy zeskoczyć na dół. I co to jest teraz za tajny pokój? Ej, tu jest chyba, co tu teraz jeszcze, czekajcie, ukryję się.
Bardzo dobrze, że grają w tą gierkę, spokojnie, zrobię tak, aby nie wygrali.
Co nie wygrali? A może ja to wygram?
Zaraz, co ty tu robisz? Wyjdź stąd, guardowy, wynieś go!
Ej, co jest? To jest ten gość w czarnej masce! Czyli w sumie gracz pierwszy, bo widzieliśmy już, jak on wygląda. Jeśli ktoś nie wie, to to jest dokładnie ta osoba. Ten się w guarda znowu zmienił. Dobra, muszę to podnieść.
Jerry, idź stąd, możesz tego wziąć.
Ej, to jest... Ja mogę to wziąć, już go podniosłem i to jest chyba najlepszy morf, jakiego dotychczas udało nam się zdobyć. I wygląda naprawdę epicko. A ty jesteś moim podwładnym. Dobra, słyszysz mi, rozumiesz?
Rozumiem, panie szefie, co zrobić?
Panie szefie, musimy znaleźć jeszcze chyba dwa morfy, w sumie nie wiem, ile się zostało, ale trzeba znaleźć całą resztę. Więc udało nam się już wyjść na górę i Sajmon jest z powrotem czarnym guardem. Tylko mogę wiedzieć, co robi tutaj ten chłopiec? Po co nam jest potrzebny?
Jerry, spokojnie, zostaw go, on również pilnuje wszystkich graczy, którzy tu będą.
Pilnuję wszystkich graczy, właśnie, bo musimy tutaj zaprosić wszystkich graczy. Zobaczymy, czy ktoś tutaj w ogóle się pojawi, ale jak na razie to przejdziemy sobie dalej. Czy wiesz może, gdzie jest ten ostatni morf albo dwa? W sumie nie wiem, ile jeszcze musimy zdobyć, ale trzeba wszystkie odnaleźć, rozumiesz?
Jerry, już ci przypomniało, chodź tutaj!
Jestem szefem, o nie żaden Jerry, nie wiesz, taki jestem przebrany, dobrze.
Przepraszam, panie szefie, tutaj na ściance proszę sobie wziąć.
Na ściance przecież tutaj nigdzie nic nie ma, z której strony? Aha, dobra, faktycznie, coś tu u góry, dobra, podskoczę, ej, dobra, mogę cię jakoś wejść na głowę, bo ja tego nie dosięgnę.
Jasne, proszę bardzo, panie szefie.
Dobra, jestem na twojej główce, podnosimy teraz to i mamy piggy bankę, czyli tą złotą świnkę, wszystkie pieniądze są moje! Zobaczcie, jakie to jest wielkie, jestem ciekawy, ile tu w środku jest robuxów, więc pewnie jakoś bym sobie to rozwalił. Mogę cię rozwalić?
Jerry, chcesz może wygrać, to jest w środku?
No oczywiście, żebym chciał wygrać to, co jest w środku.
O.
Co się teraz stało? Dobra, mogę to jakoś podnieść? Gdzie są te pieniądze? Czemu to wszystko nagle zniknęło? Przecież to jest jakieś oszustwo. Zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz, więc wejdź, Sajmon, tutaj na samą górę i spróbujemy jakoś uciec z tego miejsca, bo skoro mam wszystkie morfy, to przydałoby się właśnie stąd uciec. Tylko że jestem trochę za mały. Weź się zmień w lalkę, jakoś może wejdę na ciebie.
Ej, to jest dobry pomysł, Jerry, czekaj, uwaga, zmienić tą laleczkę i spróbuj.
No właśnie, to jest mega dobry pomysł, tylko ej, czy ja dam radę jakoś na ciebie? Dobra, ta lalka nie mogę, bo ja przez nią przenikam. Skakałem po głowie Sajmona i zobaczcie, jak jestem wysoko teraz tutaj. Ej, prawie jestem na Na samej górze udało mi się, tylko Sajmon, jak ja ciebie stąd wyciągnę, weź mi powiedz.
Czy lepiej pytanie, jak mnie tam wciągniesz?
No właśnie o to mi chodzi, zobaczcie, tu mamy pierwszą gierkę, tu mamy lobby całe, a co jak przeskoczymy sobie za ściankę? Ej, dobra, gdzie ja teraz jestem? Na tym wielkim namiocie i na najwyższym punkcie na całej tej mapie. Ale i tak najważniejsze jest to, że udało mi się znaleźć wszystkie postacie, jakie były na tej mapie. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej gierki, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!